Od trzynastu lat w Mikołajkach organizowany jest przegląd małych form teatralnych Doceń swój talent. Biorą w nim udział ośrodki opiekujące się osobami niepełnosprawnymi, a jego celem jest integracja i rehabilitacja poprzez rozwijanie talentów, jakie drzemią w podopiecznych takich instytucji. Impreza zawsze cieszy się dużym zainteresowaniem.
Przyjechało piętnaście zespołów z, z czterech województw: pomorskie, zachodniopomorskie, kujawskie i, i warmińsko-mazurskie.
Na mikołajskiej hali sportowej, gdzie odbywał się przegląd, usłyszeć mogliśmy zarówno piosenki, jak i obejrzeć spektakle teatralne i taneczne. Dla osób niepełnosprawnych, które pojawiły się na scenie, to bardzo ważne wydarzenie.
W każdym warsztacie jest pracownia teatralno-muzyczna. Wszyscy chcemy się zaprezentować, pokazać, że potrafimy, że osoby z niepełnosprawnością potrafią.
Nad przeglądem małych form teatralnych patronat sprawowali burmistrz miasta Mikołajki, wojewoda warmińsko-mazurski oraz starosta mrągowski. Impreza współfinansowana była ze środków gminy Mikołajki i Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych oraz Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym.